Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o śnie naszego maluszka, jak to wyglądało na poszczególnych etapach. Nasz synek będzie miał 4 miesiące już za 4 dni i powiem Wam właśnie, w tym momencie śpi i powiem Wam, jak to przebiegało. Może macie podobną historię i chętnie się nią podzielicie w komentarzach. Czekamy i chętnie poczytamy, jak to było z Wami. Nasz malec na początku bardzo dużo spał. W szpitalu mieliśmy taką śmieszną przygodę, ponieważ całą pierwszą noc właściwie przespaliśmy. Pielęgniarki położne mówiły, żebyśmy jak najwięcej spali, więc z Tomciem chyba 6 godzin spaliśmy non-stop. Po czym się okazało, <laughs> że Tomcio dużo masy stracił przez tą pierwszą dobę, właśnie przez to, że wszyscy chyba karmili co 2 godziny, a my z Tomciem stwierdziliśmy, że skoro mamy spać, to spaliśmy. Potem trochę było stresu w drugiej dobie, musiałam sobie ustawiać budziki, żeby co półtorej, dwie godziny go tak karmić, żeby nas wypuścili po 2 dobach ze szpitala, żeby jednak nie był za duży spadek masy, ale wszystko się udało. Udało się od początku, że Tomcio pił mleko, karmienie piersią się udało, właściwie cały czas tylko Tomek pije mleko moje i nawet nie korzystałam z żadnych laktatorów, jakoś tak dobrze się udało.